Dzień dobry, drodzy słuchacze. Krótka informacja techniczna. Ta przestrzeń, czy też ten kanał miał blokadę przez czternaście dni. Byliśmy na kanale i nadal jesteśmy na kanale zapasowym. Będziemy się przenosić na przestrzeń Rumble, Rumble to się pisze. Kto z was nie wie, a najwyraźniej są tacy ludzie, niech sobie odnajdą tu w, po przestrzeni o kota wam pokażę jeszcze. Kot też was wita. Pozwól. No i nagram dzisiaj coś takiego dłuższego. Jest wena twórcza pełnia. Dzisiaj minie, a podobno około godziny dziesiątej właśnie teraz, także będzie lżej myśleć. Szukajcie tutaj w opisie dwóch linków, będzie i na to Rumble, i na ten zapasowy Michał X L sześćset pięćdziesiąt, gdyby ktoś zgubił. I trzeba pilnować, bo mam dużo sygnałów, że te subskrypcje są wyrzucane. Także zwróćcie na to uwagę i do zobaczenia.